Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła wraz z krótkim komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Jako książę Wojska Niebieskiego zwracam się do każdego z Was w szczególności. Niech błogosławieństwo Trójcy Świętej będzie w każdym z Was, w tym tak szczególnym czasie Wielkiego Postu. Staję wobec ludzi wraz z moimi zastępami niebieskimi, pragnącymi powstrzymać tak wielką utratę dusz, które dołączyły do wojsk demona. Wyciszcie się i pozwólcie nam działać w was. Ludzkość przeżywa trudne chwile, zwłaszcza ci, którzy mają sumienie i rozpoznają czasy i chwile szyderstwa tych, którzy zatracili sumienie i oddali się złu. Nadchodzi lekka przerwa w tej agonii wojny dla dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, nim będziecie cierpieć z powodu komunizmu na całym świecie. Ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Niezadowolenie społeczne doprowadza do tego, że w różnych krajach następują bunty społeczne i podróżowanie na ziemi będzie boleśniejsze. Na to, co się dzieje, patrzcie jak na okazję do oczyszczenia, nie z przerażeniem, lecz z pewnością Bożej opieki, z wiarą. Nadchodzi podstępna śmierć. Człowiek o dużym wpływie upada i podtrzymuje działanie innych narodów. Wyłania się burząca grozę wojna światowa. Galopuje na Bliskim Wschodzie. Ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Zapomnieliście, że ziemia wciąż się trzęsie. Trwajcie w gotowości. W ten wielki post w szczególności. Przeżywajcie go przystępując do sakramentów. Żałujcie za grzechy. Wynagradzajcie. Ofiarowujcie to, co możecie. Nawróćcie się. Stańcie się nowymi stworzeniami, pełnymi wiary, nadziei i miłości. Módlcie się sercem za ludzkość, która cierpi. Módlcie się za siebie, żebyście nie pozwolili złu opanować waszego umysłu i uczynić was łupem swojej złości.
Módlcie się za Francję, cierpi z powodu komunizmu. Módlcie się za Anglię, jest zdestabilizowana. Módlcie się za Hiszpanię, wojna dochodzi do niej. Módlcie się za Argentynę, jej lud rozpala się gniewem. Przyjdzie anioł pokoju, wspomoże was. Przyjdzie po publicznym zaprezentowaniu się Antychrysta, choć już teraz czuwa nad wami. Bez lęku, ufając Przenajświętszej Trójcy, jednoczcie się z naszą Królową i Matką czasów ostatecznych i dokonujcie zadośćuczynienia za ludzkość. Moje legiony niebieskie czuwają nad każdym z was. Przyjmijcie moje błogosławieństwo siły. Święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, uważni na słowa świętego Michała Archanioła. W tej chwili bólu dla ludzkości skupiamy się na zadośćuczynieniu i walce o to, by być lepszymi dziećmi Boga. Módlmy się za tych, którzy cierpią i dostrzegajmy w tym cierpieniu to, co może przyjść na całą ludzkość. Posiadamy skarb wiary w to, że umacnia nas opieka Boga nad Jego ludem. Ale przygotujmy się duchowo i materialnie to, czego potrzebujemy, aby stawić czoła temu, co się zbliża. Módlmy się do Anioła Pokoju, aby nas wspomógł, żebyśmy nie upadli. I wzmacniajmy swoją wiarę w Przenajświętszą Trójcę i w naszą Matkę Najświętszą. Módlmy się za ludzkość, o pokój na świecie. Pośćmy nie tylko od pokarmu, lecz od tak wielu czynów, które pogrążają człowieka w otchłani zła. Bracia, trwajmy zjednoczeni w modlitwie i pokucie. 3 marca 2022. Amen. Drodzy bracia i siostry, nie bójmy się tego, co ma nadejść. Gdybyś był dzieckiem i czekał na to, aż wróci twój kochający ojciec, to bałbyś się, jak już przyjdzie, czy raczej byś się radował?
Katolicy czekają na przyjście Pana i mają być gotowi na Jego przyjście. A jak Pan przyjdzie, to katolicy mają się z tego faktu cieszyć, a nie przerażać. Niczego się nie bójmy. No bo czego się tutaj bać? Że Jezus przyjdzie? To przecież nie jest żaden powód do strachu. Pomyśl sobie raczej, że przychodzi do ciebie twój kochający Ojciec, Bóg. Bać się powinni ci, co Boga w sercu nie mają, co pogardzają Nim i Jego prawami. Takie osoby powinny jak najszybciej przystąpić do spowiedzi świętej, spowiedzi generalnej z całego swojego życia. Tacy ludzie powinni w szczególności zawierzyć siebie i całą swoją rodzinę miłosierdziu Boga, najlepiej za wstawiennictwem Maryi i świętego Józefa. Ci, którzy Bogu ufają i Go kochają, nie powinni się bać. Odwagi i wiary, chociaż trochę wiary i zaufania, że Jezus ma wszystko pod kontrolą. Najlepiej jak oddacie siebie i swoje rodziny miłosierdziu Jezusa. Najlepiej za wstawiennictwem Maryi i świętego Józefa. I ufajcie temu miłosierdziu i temu potężnemu wstawiennictwu. Wtedy strach was już nie ogarnie. Pamiętajmy również o tym, aby przyjmować jak najczęściej Komunię Świętą i jak najczęściej adorować Jezusa w Jego świętym tabernakulum, powierzając Mu wszystkie troski i problemy. Amen.